Take-Two pochwaliło się nowymi wynikami finansowymi i potwierdziło swoje plany co do Grand Theft Auto 6. Zapraszam do podsumowania. Witam serdecznie, nazywam się Grzegorz Wątroba, to mój kanał Okiem Deva. Jeżeli chcecie wspierać jego rozwój, zapraszam do lajków, subów, udostępnienia dalej, dołączenia do Patronite'a czy też Discorda. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Nadchodzi ten sezon, gdzie mamy co chwila jakieś ogłoszenia wyników finansowych, raportów za kwartały, za połowę roku, różne tego typu właśnie ogłoszenia i tym razem schodzi to wszystko na Take-Two Interactive, czyli firmę prowadzoną przez Straussa Zelnicka, spółkę mającą pod swoimi skrzydłami marki 2K czy też Rockstar. No i cóż, mają się czym pochwalić. Firma ogłosiła wyniki finansowe za drugi kwartał tego roku, notując znaczący wzrost przychodów. Zyski netto osiągnęły poziom 1,35 miliarda dolarów, co świadczy o silnej pozycji wydawcy na rynku gier. Szczególnie imponujące wyniki przynosi nieustająca popularność serii Grand Theft Auto 5, która osiągnęła kamień milowy 205 milionów sprzedanych kopii od premiery w 2013. Firma przewiduje swoje księgowanie netto za cały właśnie ten rok na poziomie ponad 5,5 miliarda dolarów. Za 81% tych zysków odpowiadają wydatki powracające tak zwane, czyli zakup gier wydanych w poprzednich okresach rozliczeniowych i dodatki do nich, w szczególności NBA 2K25 i 24, Grand Theft Auto Online, Grand Theft Auto 5, Toon Blast, Match Factory, Empires and Puzzles, Words with Friends, Red Dead Redemption 2, Red Dead Online i Toy Blast. Te tytuły, których możecie mniej rozpoznawać, to są gry mobilne należące do Zyngi, czyli oddziału mobilnego, który należy do Take-Two. Jedną z najważniejszych decyzji strategicznych było zbycie wydawnictwa Private Division, specjalizującego się w grach niezależnych. Prezes Take-Two Strauss Zelnick wyjaśnił tę decyzję, stwierdzając, że firma koncentruje się na dużych hitach, podczas gdy projekty Private Division były stosunkowo małe. Take-Two zachowa prawa do wsparcia gry No Rest for the Wicked studia Moon Studios, która zadebiutowała w Early Access w kwietniu. Nabywca Private Division nie został ujawniony publicznie. Take-Two potwierdziło planowaną premierę Grand Theft Auto 6 na jesień 2025. Jest to zgodne z wcześniejszymi zapowiedziami firmy, chociaż nie podano dokładnej daty premiery.
I oto wszyscy się spinają, bo nie wiadomo, kiedy wydawać swoje gry. Biorąc pod uwagę historię serii, można spodziewać się premiery w październiku 2025, gdyż większość głównych gier serii Grand Theft Auto właśnie debiutowała w tym miesiącu. Kwestia wydania Grand Theft Auto wzbudza szczególne zainteresowanie społeczności graczy PC-owych. Obecnie informacje sugerują, że początkowo gra może być dostępna wyłącznie na konsolach, co jest zgodne z wcześniejszą strategią Rockstar. Ta decyzja może rozczarować część graczy, pozwala na optymalizację gry jednak pod konkretne platformy i potencjalnie zwiększa przychody poprzez późniejsze wydanie wersji PC-owej, więc no cóż, po prostu podążają tym schematem, który do tej pory się im sprawdził. Zelnick skomentował również wyniki filmu Borderlands, który mimo rozczarowujących wyników finansowych, 33 miliony dolarów wpływów przy budżecie 115 milionów plus 30 milionów na marketing, pozytywnie wpłynął jednak on na sprzedaż gier z serii. Film mimo krytycznych recenzji i krótkiego pobytu w kinach przyczynił się do zwiększenia sprzedaży katalogu gier Borderlands. Take-Two planuje wykonywać tutaj kolejne działania, jeżeli chodzi o licencjonowanie swojej własności intelektualnej na potrzeby adaptacji filmowych i telewizyjnych. Pomimo mieszanych wyników filmu, Take-Two nie rezygnuje z rozwoju serii Borderlands. Zapowiedziano już czwartą część, którego premiera planowana jest na rok 2025. Pokazuje to, że firma nadal widzi potencjał w swojej marce, a doświadczenia z adaptacją filmową mogą zostać wykorzystane przy kolejnych projektach multimedialnych. Take-Two kontynuuje strategiczne partnerstwa w branży rozrywkowej. Szczególnie interesująca jest współpraca z Netflixem nad adaptacją BioShocka. Projekt ten przeszedł jednak pewne modyfikacje, jak ujawnił producent Roy Lee, ze względu na cięcia budżetowe ze strony Netflixa film będzie realizowany w mniejszej skali, skupiając się na bardziej osobistej perspektywie zamiast wielkoskalowej produkcji. Poza fenomenem Grand Theft Auto 5, Take-Two może pochwalić się imponującymi wynikami sprzedaży innych serii. Red Dead Redemption osiągnęła znaczący kamień milowy, przekraczając 92 miliony sprzedanych egzemplarzy. Pokazuje to, że firma potrafi skutecznie budować i rozwijać różne marki, nie opierając się wyłącznie na sukcesie serii Grand Theft Auto. Take-Two potwierdza swoją pozycję w segmencie gier sportowych, zapowiadając nową odsłonę serii PGA Tour 2K na rok 2025. Jest to kolejny dowód na to, że firma mimo koncentracji na największych hitach nie rezygnuje z dywersyfikacji swojego portfolio. Gry sportowe stanowią stabilne źródło przychodów i przyciągają inną grupę odbiorców niż główne serie tutaj, jeżeli chodzi o gry akcji.
Wypowiedzi Zelnicka wskazują na wyraźne ukierunkowanie firmy na duże, wysokobudżetowe produkcje. Sprzedaż Private Division jest tego bezpośrednim dowodem. Take-Two chce koncentrować swoje zasoby na projektach o największym potencjale komercyjnym, a umówmy się, Grand Theft Auto 6 to rozbije bank kompletnie. Nawet jeżeli będzie średni na starcie, to ludzie się tak na to rzucą. I tutaj no, jest to jednak tytuł najbardziej oczekiwany, jeżeli chodzi o przyszły rok, ale też można powiedzieć, patrząc nawet na oglądalność tutaj i łapki w górę pod filmami YouTube'owymi, jeżeli chodzi o trailery właśnie Grand Theft Auto 6, no to to jest najbardziej wyczekiwana gra chyba w historii aktualnie. Pozycja Take-Two na rynku gier pozostaje silna, co pokazują nie tylko wyniki finansowe, ale także nieustająca popularność Grand Theft Auto 5. Po ponad dekadzie od premiery gra nadal generuje znaczące przychody i przyciąga nowych graczy. Sukces ten stanowi solidną podstawę dla premiery właśnie szóstej części, która ma szansę podbić kolejne rekordy sprzedaży w branży. Ogłoszenia dotyczące wyników finansowych i strategicznych mają bezpośrednie przełożenie też na notowanie giełdowe spółki. Inwestorzy szczególnie pozytywnie reagują na stabilne wyniki sprzedażowe głównych tytułów oraz jasno nakreśloną strategię koncentracji właśnie na dużych produkcjach. Take-Two patrzy w przyszłość z optymizmem, opierając swoją strategię na sprawdzonych markach i dużych projektach. Firma zachowuje selektywne podejście do licencjonowania swoich marek, wyciągając wnioski z doświadczeń z filmem Borderlands. Jednocześnie kontynuuje inwestycje w rozwój swoich najważniejszych franczyz, co ma zapewnić długoterminowy wzrost i stabilność finansową. Decyzja o sprzedaży Private Division i skupienie się na blockbusterach wpisuje się w szerszy trend branży, gdzie no niestety trochę wycina się tą środkową linię budżetową, co moim zdaniem jest akurat błędem, zaburza dywersyfikację projektów i trochę ubija tą kreatywność, nadal zostają jeszcze nam indyki, natomiast wciąż z kolei inne tuzy branżowe właśnie mówią o tym, że powinno się jednak reaktywować mocniej ten trend double A-ów. Natomiast no, tutaj nikt Take-Two w tej kwestii nie zmusi. Inne duże wydawnictwa również koncentrują się na rozwoju sprawdzonych marek i wysokobudżetowych produkcjach, chociaż niewielu może się pochwalić tak konsekwentną strategią jak Take-Two. Sprzedaż mniejszego wydawnictwa pokazuje, że firma jest zdeterminowana, by alokować zasoby w projekty o największym właśnie potencjale komercyjnym. I Take-Two Interactive prezentuje się jako wydawca z jasno określoną wizją, koncentrujący się na dużych markach i projektach o globalnym zasięgu. Firma zachowuje zdolność do adaptacji zmieniających się warunków rynkowych, bo no, ma tą Zyngę chociażby, która też im ładnie skapuje z roku na rok, z okresu finansowego na kolejny. I też no, ekspanduje na inne media właśnie chociażby przez tą współpracę z zakresu Borderlands, która nie jest do końca udana i zobaczymy, jak to wyjdzie w przypadku BioShocka. Tak więc tutaj oczywiście wszyscy skupiają swoje oczy na premierze Grand Theft Auto 6, no i wszyscy liczą tutaj na kolejne właśnie rekordy w tym zakresie.
I to wszystko w tym materiale. Zapraszam do lajków, komentarzy, subów, dołączenia do Discorda, Patronite'a czy dowolnej innej formy wspierania, tak jak ci wspaniali ludzie, których widzicie teraz na ekranie. Linki znajdziecie w opisie. W ten sposób też docenicie pracę Izy i Łukasza, którzy upiększają moje nagrania. Dzięki wielkie za wysłuchanie i do zobaczenia w kolejnych materiałach na Okiem Deva.